Tak, nie oglądam.
Prowadzący konferencję SharePoint opowie nam dzisiaj, jak powstał internet.
E, To było tak.
Siedziałeś sobie na ganku.
Siedziałem sobie, tak, siedziałem sobie na ganku, a pan profesor. I on strasznie mądre rzeczy mówił.
I jeszcze jeden. Trzech ich, trzech ich było.
Słucham? Trzech, ale to było na innym balkonie siedziało. On, on siedział na ganku, a tam były jeszcze dwa balkony, tam było dwóch innych profesorów. I oni, oni strasznie mądrzy byli. I oni sobie rozmawiali ze sobą i się rozumieli, ale stwierdzili, że nie będą krzyczeć tak. To, to puścili kabel i już był internet.
No, to brawo.
Ruszyła nam twoja historia. Dziękujemy. Za tydzień opowiem, jak powstała butelka plastikowa do napoju.
Well, welcome everyone. Uh, I was pulled into this probably very much in the last minute, so getting half an hour, I think you, you told me half an hour?
Uh, unfortunately, yes.
I can tell you what I can.
Jacek Rybiański.
To będzie pewna podróż, pewna podróż, którą, z którą poprowadzi nas osoba, myślę, że najbardziej kompetentna. Ponad pięćdziesiąt osób zarówno z Polski, jak i zagranicy. Mamy fantastyczną e, obsadę, jeśli chodzi o media. Ponad czterdziestu dziennikarzy z różnych mediów. W podsumowaniu, po co my to wszystko robimy?
Is to talk about where the trends are going, because we are living on the absolute edge of something great. Don't forget, it all, the whole internet is not there because of that little copper wire, because of the Ethernet cable. The internet is there because of the fiber optics. Fiber optics communication was the first and the And oddly enough, you already have a psychologist in the U S that are offering treatments to remove those obsessions and habits, just like for drugs and alcohol and cigarettes. Now we have obsessions with the social networking.
Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w tej chwili na lotnisku, czekamy na lot powrotny z Londynu do Warszawy.
W lutym tego roku Nokia ogłosiła zmianę, głęboką zmianę strategii i partnerstwo z Microsoftem, wybierając Windows Phone jako system operacyjny dla swoich smartfonów.
Określiłbym to trzema słowami. Zarządzanie, ochrona, monitoring.
Jest proste urządzenie do samochodu, które mierzy twoją emisję C O dwa.
Faktycznie to nam się potwierdza z tym, co widzimy w środku w Kinekcie, że jest tam źródło światła podczerwieni, jest tam e, kamerka, która tę podczerwień widzi.
Wojtek, nasz wspaniały prelegent.
Gosia, Boże, Basia. Cześć, Robert.
Powiedz nam, jak ci się prowadziło cykl szkoleń na VirtualStudy?
Przyjemnie bardzo. Chociaż stresująco, bo to był mój pierwszy raz.
Tak?
Także, nie wiem, potem chyba nabrałem troszeczkę wprawy. I z czasem zacząłem się mniej jąkać, zacinać i e, e, chyba tego było trochę mniej.
No. To w końcu sześć miesięcy, nie? To było bardzo, bardzo fajnie.
Pół roku, no. Podobne rekordy biliśmy.
No, gratuluję.
Także super. Dziękuję, że przyczyniłem się do powstawania historii. Pisaliśmy kart nowe karty historii VirtualStudy.
Oj, bardzo.
Darek, co tam słychać na stanowisku społeczności?
Nie no, bardzo jest fajnie, ludzie wypełniają ankietki, są konta ażurowe. Nie trzeba podawać swojej karty kredytowej, żeby dostać konto ażurowe. To jest taka zniesienie bariery psychologicznej. Na każdej przerwie można wygrać koszulki. Koszulki akurat przykładu nie mam, ale za wypełnienie takiej ankiety. Dodatkowo każda osoba, która wypełni taką ankietę, dostanie informację o społecznościach i spotkaniach offline'owych.
Run out of time.
Tak, tutaj się losują właśnie ankiety. To jest nasza środka Marysia, która je losuje.
Hello.
Co losuje środka Marysia?
E, ankiety. I losuję, jak złożę komuś e, ankietę, to przeważnie wygrywa koszulkę, więc jestem bardzo szczęśliwy, e, jeżeli chodzi o losowanie.
He's talking about his demo, I think. No.
No. <laughs> T-shirt, it does that. It's
Okay, but his demo seems pretty good.